W ramach obchodów Dni Sochaczewa Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji wspólnie z Lotką Sochaczew zorganizował turniej badmintona, który rozgrywany jest w czterech kategoriach wiekowych.
Jesteśmy na finale Ekstraligi Rugby. Nasi chłopcy Orlen Orkan Sochaczew walczą o złoty medal. Druga połowa, trzymamy mocno kciuki. Musi być mistrz w Sochaczewie. Kraina przygód oficjalnie otwarta! Brawo dla wszystkich!
Najbardziej mi się podoba na placu zabaw wszystko. Jest super! Nowy plac zabaw jest super!
Dni Sochaczewa są super!
Zróbmy hałas dla samych siebie!